Warto walczyć o siebie, warto walczyć o swoją rzeczywistość. Nie wiem, co do płonącej sukienki niestety, bo to był mój szalony pomysł.
Karina Nicińska, dzień dobry, w studiu RMF MAXX. O matko, jaka to jest gościni, słuchajcie, reprezentantka Polski w Eurowizji 2024. Polska reprezentantka Luna, cześć!
Cześć, bardzo mi miło. Brzmi to już bardzo poważnie, reprezentantka.
Bardzo. Tak, jaka była twoja pierwsza myśl, kiedy się dowiedziałaś?
Za nie mówiłam, naprawdę. Myślałam, że to moje serce już nie wytrzyma tego.
Takie, o matko, to się dzieje naprawdę.
Nie, naprawdę, wtedy tak po prostu za nie mówiłam. Byłam bardzo w takim ciężkim szoku, później taka ogromna radość i łzy, wręcz takie wzruszenie, naprawdę.
A później do roboty.
Tak, a tak, 5 minut później. Dobra, to siadamy. <laughs>
Powiedz, ty śledziłaś Eurowizję przez ten cały czas, ostatnie lata? Jest to taka impreza, w której się wiesz o tym, że będziesz się dobrze czuła?
Myślę, że tak, bo rzeczywiście już od kilku lat oglądałam, bacznie właśnie śledziłam losy tam różnych reprezentantów, jakie też piosenki były wybierane, wiem mniej więcej, jakie były występy. I poczułam, że to może być miejsce dla mnie, bo po prostu no, wygląda to super.
Oczywiście jest wspaniałą szansą też na międzynarodową później karierę.
Tak, to jest...
Mamy przecież takie nazwiska jak Loreen, Maneskin, jakby wszyscy je znamy, nawet tutaj u nas w Polsce.
Tak, i to jest też, myślę, że no, niesamowita szansa dla mnie, bo nadchodzący mój drugi album jest w pełni w języku angielskim, jeszcze się tworzy, ale będzie właśnie on w języku angielskim, więc myślę, że to jest też dla mnie niesamowita szansa, żeby pokazać się publice, no nie tylko rodzimej w Polsce, ale też i za granicami.
No oczywiście i ten fanbase eurowizyjny jest ogromny.
Tak.
Powiedz, czy już dostałaś jakieś pierwsze wsparcie z naszego polskiego? Na zasadzie cieszymy się, super, że jesteś naszą reprezentantką?
Tak, już spływają pierwsze jakieś takie słowa wsparcia, otuchy i gratulacje, także bardzo, bardzo za to dziękuję, jestem ogromnie wdzięczna, bo to naprawdę takie właśnie gratulacje, czy takie właśnie wsparcie od fanów, od bliskich, to nas artystów najbardziej nas to po prostu uskrzydla i to nam daje no, taką siłę do działania, także bardzo, bardzo za to dziękuję.
Ale przede wszystkim musimy tutaj powiedzieć o piosence, która pojedzie razem z tobą, którą będziesz wykonywała tam, The Tower. Świetny numer, dla mnie to jest taki power song, girl power song. Powiedz, jaka jest historia tego utworu, jak on do ciebie przyszedł?
Ten utwór przyszedł do mnie po takim roku, który dosyć był dla mnie trudny w moim życiu. Ja musiałam pewne rzeczy sobie przewartościować, przepracować w mojej głowie i trochę czułam się tak w pewnym momencie, jakby brakowało mi właśnie własnego głosu. No co prawda jestem piosenkarką, ale brakowało mi tego głosu i brakowało mi takiego wpływu na rzeczywistość. I czułam, że potrzebuję jakiejś zmiany i ta piosenka była takim też impulsem i ta piosenka jest o tym właśnie, że Warto walczyć o siebie, warto walczyć o swoją rzeczywistość, o swoją przyszłość, o swoje marzenia, też i o swoje szczęście.
Tak, ale mieć też dobre relacje samemu ze sobą, co bywa trudne.
To jest podstawa. Niestety właśnie to jest najtrudniejsze. No to, że I'm the one who built the tower, że to od nas, my jesteśmy tak naprawdę kowalami własnego losu i od nas zależy, no jak będzie wyglądał właśnie nasz świat.
Pojawiły się już w internecie pierwsze pomysły, można powiedzieć trochę przecieki dotyczące tego, <laughs> jak ma wyglądać twój występ już również finałowy. Wiem, że w tle jest płonąca sukienka, chociaż ja bardziej jestem ciekawa, czy również jak w teledysku ta scena być może zamieni się w jakąś szachownicę, kiedy to musimy zwalczyć, tak naprawdę podjąć jakąś walkę samemu ze sobą i z własnymi myślami.
Chciałabym na pewno, żeby ten występ obrazował gdzieś właśnie tę walkę, którą toczymy, żeby był taką manifestacją siły i wewnętrznej mocy. To jak on będzie też finalnie wyglądał, jeszcze tego nie wiem, ponieważ mam bardzo dużo pomysłów, ale będziemy pracować całą ekipą razem, no mam nadzieję, że na sukces tego występu i zrobimy co w naszej mocy, żeby ta piosenka po prostu jeszcze pełniej i jak najbardziej emocjonalnie też wybrzmiała na tej scenie w Malmo. Nie wiem co do płonącej sukienki niestety, bo to był mój szalony pomysł, ale nie wiem, czy nie jest to niebezpieczne. <laughs>
Trochę jest. A powiedz, co tobie daje na co dzień siłę?
Co mi daje siłę? Na pewno tworzenie. To jest w ogóle muzyka i taki proces twórczy. W ogóle no, ten proces twórczy to jest coś, co dało mi moc do tego, żeby po prostu dalej działać, dalej funkcjonować i żeby walczyć właśnie o siebie i o swoje szczęście, więc to jest taka główna sfera mojego życia. Ale też siłę dają mi inni ludzie. Daje mi kontakt, energia, którą się wymieniam po prostu z drugą osobą. Ja uwielbiam ludzi i chcę dla nich śpiewać po prostu. To jest moja misja.
Patrzę w twoje oczy, widzę ten uśmiech i po prostu wiem, że mówisz to szczerze i głęboko z serducha i życzę ci tej wspaniałej przygody również na Eurowizji, chociaż jeszcze zahaczę o piosenkę, ponieważ ty na swoich social mediach podzieliłaś się między innymi jakimś momentem i etapem tworzenia tego numeru. Czy ona naprawdę powstała na kanapie w takim małym studyjku z producentem?
No tak, oczywiście. No to co prawda powstała ta piosenka w Londynie. No więc tak, więc <laughs> międzynarodowo musiałam metrem dojechać do tego studio.
Czyli też międzynarodowo.
Ale ta piosenka rzeczywiście powstała razem z Maxem Cookiem i z Fife'em, z chłopakami z Wielkiej Brytanii. Razem napisaliśmy tę piosenkę. No dosłownie ona powstała w 15 minut, mieliśmy ten refren i wiedzieliśmy, że to jest to, po prostu od razu to poczuliśmy.
Powiedz, bo ty mi z polską sceną kojarzysz się jednak głównie z alternatywą. Teraz jest wyjście do tego trochę innego słuchacza. Czy jest to dla ciebie ekscytujące? Jakby chcesz tego, żeby dotrzeć swoją muzyką być może do tych uszu, które cię jeszcze nie słyszały?
Jest to bardzo ekscytujące i muszę przyznać, że ogromnie się z tego powodu cieszę, bo teraz trochę z perspektywy czasu mam wrażenie, że trochę ta muzyka alternatywna była taką moją strefą komfortu.
A teraz chcę to trochę przełamać i no i tak, trochę tak.
Wchodzę na pełnej. <laughs>
Ja, no jadąc na Eurowizję nie chciałam tworzyć smutnej ballady czy takiej piosenki, którą gdzieś już tam w swoim dorobku mam. Chciałam złamać trochę ten schemat i stworzyć rzeczywiście piosenkę energetyczną, która będzie wpadała w ucho, którą po prostu polubią ludzie, której będą chcieli ludzie słuchać. I taka większość też ludzi, więc taki był mój cel. No i też jakby Eurowizja, Eurowizja, ale ta piosenka też zwiastuje właśnie nowy materiał mój muzyczny, który będzie zdecydowanie bardziej radiowy.
Bo powiedziałaś tutaj magiczne słowo cele.
<laughs>
Czy ty teraz na przykład zakładasz sobie jakiś cel, że na przykład, nie wiem, Blanka skończyła na finale Eurowizji na 19. miejscu, żeby te miejsce było najwyższe, wiadomo, ale generalnie wyższe, czy jakby w ogóle się na tym nie skupiasz, to nie jest ważne, chodzi przede wszystkim o to, żeby po prostu to przeżyć.
Oczywiście, że chciałabym jak najwyższe miejsce. Oczywiście, że chciałabym wygrać, tak? <laughs> Wiadomo, każdy by chciał, ale to, co chyba dla mnie jest najważniejsze, to jest to, żeby stworzyć taki występ, z którego każdy gdzieś tam trochę będzie dumny. Żeby w Polsce jednak ludzie byli z tego dumni, że okej, to jest nasz występ z tego roku i to jest fajne. To jest gdzieś moje założenie, żeby po prostu stworzyć coś, z czego będę zadowolona, naprawdę piękny występ, performance z ładną piosenką. Chyba gdzieś taki jest mój cel i mam nadzieję, że po prostu zostanie ona doceniona przez fanów i zdobędzie jak największą rzeszę fanów w Europie.
Trzymamy kciuki. Z perspektywy artystki, która już za moment pojedzie na finał Eurowizji, powiedz, jest to bardziej jednak konkurs piosenki, czy jednak możliwość trochę spojrzenia na to, jak wygląda muzyka w Europie, jakie gatunki, style dominują, ale też żeby trochę przeciąć się z innymi artystami i być może po prostu powiedzieć, mam tak samo jak ty od czasu do czasu.
Chyba właśnie jestem skłonna do tej drugiej opcji tutaj, bo to nie jest tylko konkurs, to nie jest festiwal, to jest no, całe niesamowite wydarzenie, którym żyje cała Europa. To jest wydarzenie, które jest celebracją właśnie muzyki, sztuki, gdzie można poznać nowych artystów, przeciąć gdzieś swoje drogi i to jest niesamowite i po prostu cieszyć się z tej muzyki.
Trzymamy kciuki, Luna. 11 maja, mam nadzieję, że to będzie twoja data.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Hity na maksa. RMF MAXX. Hity na maksa.